Szczęść Boże, kochane mordeczki Boże! Witam Was bardzo serdecznie. Dzień doberek! Jak się macie dzisiaj w ten sobotni, piękny, słoneczny dzionek? Jesteście radośni? Macie serce pełne radości, wdzięczności? Świetnie, kochani. Pięknie, cudownie. No i git. Ja, kochani, ten spacerek się wybrałem po lasku sobie. Różaniec w kieszeni, Słowo Boże. I tak rozkminiając Słowo Boże, kochani. I też no, obserwuję czasami też, no, tam, co się dzieje na tym Facebookach, na tych portalach internetowych. I wydaje się, kochani, że naprawdę niektórzy tak bardzo wysoce intelektualnie ludzie, naprawdę bardzo mądrzy ludzie, wchodzą w takie różnego rodzaju polemiki. Czasami tak bardzo wchodzą, że aż przedabrzają. <laughs> I kochani, taka piękna, przyszło mi takie piękne słowa. Pan Jezus najwidoczniej chyba przypomniał w sercu z modlitwy świętego Tomasza z Akwinu, który piękną napisał sumę teologiczną, nie czytamy całej, ale tak urywkami. Naprawdę głęboka, głęboka myśl, głębokie rozważania. Święty, naprawdę święty, piękny, święty, wielki umysł. I powiedział coś takiego, kochani, że Panie, to jest jego modlitwa, Panie, zachowaj mnie od zgubnego nawyku mniemania, że muszę coś powiedzieć na każdy temat i przy każdej sposobności. Amen. Tam dalej ta modlitwa jeszcze jest. Ja tylko mówię ten początek. I to, kochani, tak mi dzisiaj dotknęło. Sobie myślę, mówię, Boże jedyny. Naprawdę wysoko, wysoko inteligentni ludzie, ale no, próbują coś udowadniać, przekomarzają się między sobą gdzieś tam. I zobaczcie, dostałem takie słowo właśnie na takiej modlitwie. Dostałem takie słowo, także pozwólcie, że, kochani, się podzielę z wami tym słowem. To będzie krótka refleksja, to taka, zostawiam tylko ją tutaj na internetach. To jest z Ewangelii według świętego. Z Ewangelii, już mówię, z Ewangelii według świętego. Nie, czy to jest list, już nie pamiętam. List chyba Jakuba, tak? Dobrze ja pamiętam? Tak, to jest list Jakuba Apostoła, pierwszy list. Już chwileczkę, kochani. To jest trzeci rozdział od wersetu 13. Może to stanę gdzieś, by tak nie za bardzo tarmosić się tym telefonem. Trzeci rozdział od wersetu 13. Także kto spośród was jest mądry i rozsądny, niech wykaże się w swoim nienagannym postępowaniu uczynkami spełnionymi z łagodnością właściwą mądrości. Ale jeśli żywicie w sercach waszych gorzką zazdrość i skłonność do kłótni, to nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Nie na tym polega zstępująca z góry mądrość, ale mądrość ziemska, Zmysłowa i szatańska. Gdzie bowiem zazdrość i żądza sporu, tam też bezwład i wszelki występek. Mądrość zaś, zstępująca z góry, jest przede wszystkim ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. I te słowa dzisiaj mi jakoś Pan pokazał dla mnie, żeby to po prostu powiedzieć, te słowa po prostu przeczytać. No tak to się dzieje, kochani. Sami też wiecie, co się dzieje na tych portalach społecznościowych. Jak ludzie się przekomarzają, udowadniają coś, podważają jakieś doktrynę, podważają coś na własny swój sposób, coś rozumieją i przedstawiają to, że za prawdę na przykład, nie? Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Jego słowo jest prawdą, Jego słowo. Nie jakieś moje interpretacje, prawda? Tylko Jego słowo. Jego słowo. On powiedział, że ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Kto spożywa ten chleb, ma życie wieczne. I tyle. Cóż, kochani, jeszcze mogę powiedzieć, no. Takie to buty, no, kochani, no. Życzę wam miłego dnia. Pamiętajcie o tej modlitwie świętego Tomasza z Akwinu. Panie, <laughs> zachowaj mnie od zgubnego nawyku, mniemania, że muszę coś powiedzieć na każdy temat i przy każdej sposobności. A będziecie spokojni, kochani. Módlcie się dużo, dużo się módlcie, dużo adorujcie Chrystusa w waszych sercach, czy na adorację przychodźcie. Czytajcie Boże Słowo, karmcie się tym Słowem, siemano. Karmcie się tym Słowem, Eucharystią, módlcie się na różańcu. Bądźcie wytrwali, cierpliwi. Upadniecie, to powstawajcie, szybko powstawajcie. Nie ma co leżeć w upadkach, upadki może się będą zdarzały. Także alleluja do przodu, kochani. Ściskam was mocno, zostawiam was tą refleksją. Pamiętajcie, no, Jezus jest Panem. Amen.